W dzisiejszym odcinku łódź podwodna z miliarderem na pokładzie zaginęła. Peszko odpowiada na materiał Nie wiem, ale się dowiem. Marcysia powraca po 9 miesiącach do sieci. Podsumowanie żeglarskich mistrzostw Polski influencerów. Jakiś czas temu mówiłem wam o żeglarskich mistrzostwach Polski influencerów o Puchar Róży Wiatrów. Wydarzenie miało miejsce w dniach od 16 do 18 czerwca na Mazurach. Jak wspomniałem w materiale na moim kanale, również ja miałem przyjemność uczestniczyć w tym evencie oraz obiecałem wam, że zrobię po wszystkim aktualizację, kto wygrał i jak było. Zatem atmosfera od samego początku była wspaniała. Przechodząc obok tych wszystkich influencerów, było można wyczuć pozytywną energię. Organizatorzy dołożyli wszelkich starań, aby niczego nikomu nie zabrakło. W trakcie wyścigu na wodzie nie zabrakło wiatru w żaglach, a nawet było można delikatnie zmoknąć. Dobra, ale przejdźmy szybko po wynikach. Na 13. ostatnim miejscu przez problemy techniczne skończyły takie osoby jak Dezy, Łeza czy też Dealerek. Na 12. miejscu mamy oto takie osóbki. Jedenastka należy do m.in. Bladiego. Na 10. miejscu Antek ze Szwagrów, Michu i jeden z twórców Letniego. Dziewiątka dla Ziemniaka, Madzionki czy też Soushibo. Ósme miejsce zajęły te oto osoby. Tutaj mamy 7. pozycję. Kolejno widzicie drużynę z 6. miejsca. Piąte miejsce, czyli drużyna, w której ja byłem, a wraz ze mną ostatni gwizdek i twórcy kanału Tymki. Czwarte miejsce to panowie z Bunkrowo.pl i History Hiking. Mamy podium. Trzecie miejsce drużyna Cybermariana. Drugie miejsce ekipa z Nadią w składzie. No i pierwsze miejsce Mistrzowie Polski 2023 w regatach influencerów zdobyli Hubert Gromadzki, Laura, Daniel oraz Witek, który był sternikiem. Ogromne gratulacje zwycięzcom i wielkie podziękowania organizatorom oraz sponsorom, bez których tego wydarzenia by nie było. Wracamy do innych tematów. Marcysia to partnerka Trąby i była ekipowiczka Friza. Po rozpadzie ekipy zasięgi dziewczyny mocno poszybowały w dół, a kanał zatrzymał się na dobre. Jedynie Instagram zostawał aktywny. 9 miesięcy ciszy i Maria dała o sobie znać. Zapowiedziała ona premierę swojego nowego singla pod tytułem Prolog.
Witam Was, moi drodzy. Do publikacji singla zostały niecałe 22 godziny, więc ja się trochę stresuję, ale też się oczywiście jaram i nie mogę się już doczekać. Długo nad tym pracowałam i dużo to dla mnie znaczy. Mam nadzieję, że jutro się o tym przekonacie i że będziecie zadowoleni, więc bądźcie ze mną o 15, bo oprócz singla mam dla Was coś jeszcze.
No jestem ciekaw, czy to pierwszy krok do czegoś większego i może zobaczymy wielki powrót Marcysi na YouTube, albo ujrzymy jakąś płytę. Musimy cierpliwie czekać. Po wstrzymaniu działalności High League i stworzeniu Clout MMA w internecie zostało wiele niedopowiedzeń i nieuzasadnionych teorii. Na kanale Nie wiem, ale się dowiem powstał szeroki i dogłębny materiał o tej całej sprawie, w którym zostało poruszonych wiele kwestii i osób powiązanych z Federacją High League, a w konsekwencji powiązanych również z Federacją Rosyjską. W materiale pojawili się również chłopaki z ekipy WK, którzy swoją marką Dzik sponsorowali Wysoką Ligę. Tam według nich doszło do manipulacji, co tłumaczyli w drugim materiale Nie wiem, ale się dowiem, dzień po pierwszym filmie. Nie będę wam streszczał tego wszystkiego, bo byście ten film do jutra oglądali.
Zachęcam was do prześledzenia tych dwóch filmów i wyciągnięcia własnych wniosków. Oczywiście we wspomnianym filmie nie mogło zabraknąć wątków nowo powstałej federacji Sławomira Peszko i Lexi, czyli Clout MMA. Autor filmu przedstawia jasno tezę, że jakoby nowa organizacja miała mieć powiązania z HL-em, jak i również z wpływami rosyjskimi. Sławomir Peszko w programie na żywo skomentował sprawę i jego zdaniem jest to opłacona manipulacja.
Wiem, że tam jest jazda bez trzymanki bardziej niż w piłce nożnej, bo tam jest trochę jednak trochę szacunku i partnerstwa, a tam jak widzę powstają jakieś zmanipulowane materiały, sponsorowane, przepłacone przez konkurencję, o której pewnie nie chciałem walczyć i mają to za złe, natomiast
Że to takie wywoła, wiesz, IQ. A? Mhm. O. Chcesz ci powiedzieć, że robią czarny PR na twój temat?
no tak, no bo jakbyśmy zniknęli szybko z rynku, zarzucają nam jakieś pieniądze rosyjskie od czeczeńskie czy tak dalej, no nawet fajnie, że to wyszło, niech teraz wszyscy nas sprawdzą, że to jest wszystko legalne, czarno na białym będzie wiadomo, ale jak nas sprawdzają, to niech sprawdzą też inne te wszystkie organizacje i federacje freakfightowe, co oni mają do ukrycia, czy może też nic nie mają, bo my wszystko czarno na białym pokażemy, a dwa, no to jest tak jak przychodzą pewne osoby do nas, którzy mają bardzo duże community i mówią, no słuchajcie, oddajcie nam trochę to, oddajcie nam to, oddajcie nam to, czyli tak naprawdę przychodzą po haracz, my mówimy, nie, nie oddamy, to sami zrobimy, a to zniszczymy was.
Mhm. Czeczeńskie. Mhm. Mhm. Mhm.
No i teraz właśnie to robią, okej, ale my sobie to zapamiętamy, prawdą się wybronimy przed tym, co zaraz będzie.
Mm.
Zrobimy galę 5 sierpnia na Torwarze, chyba że ktoś zadzwoni i ogłosi alarm bombowy, bo już tego się spodziewamy.
Mhm.
No ale ta dziewczyna jest tak też mocna i to nie jest tylko, że Lexi, że ona jest mała, 23 lata i nic nie wie, tam stoi grono ludzi, ogromne narzędzia za tym, także my sobie poradzimy, prawdą się wybronimy, a ludzi sobie zapamiętamy.
Jest to raczej błędna teza, bo znając historię kanału Nie wiem, ale się dowiem, myślę, że tam nie ma mowy o jakimkolwiek filmie opłaconym. A wy jakie macie zdanie na temat tej całej afery? Myślicie, że Clout MMA ma powiązania ze stroną rosyjską bądź czeczeńską? Dajcie znać w komentarzach. Na koniec pogadajmy o bardzo głośnej sprawie w ostatnich dniach, a mianowicie zaginionej łodzi podwodnej na Atlantyku. Łódź była w drodze do Titanica, a w środku niej znajduje się 5 osób, z czego jedna to znany miliarder. Tlen w środku kabiny starcza na 4 dni, a w momencie kiedy to nagrywam, tlenu zostało na mniej niż 20 godzin. Ekipy ratunkowe prężnie działają, a we wtorek poinformowano, że zarejestrowali odgłosy uderzenia w 30-minutowych odstępach czasu. Jest jakaś poszlaka, ale nie wiadomo co dalej, czy uda im się na czas. Miejmy nadzieję, że operacja ratownicza się uda i niczego winne osoby przeżyją. Cała ta sytuacja będzie ogromną nauczką, o ile nie strzałem w kolano dla firmy zajmującej się takimi ekspedycjami. Bo wycieczka kosztuje od jednej osoby 250 tysięcy dolarów, a łódź nie jest jak widać przygotowana na takie sytuacje. Zresztą spójrzcie, co to jest za sprzęt. Maszyna, dzięki której właściciele zarabiają miliony, jest sterowana pilocikiem za 30 dolców. To jest maszyna, która odpowiada za życie 5 ludzi w jednym momencie, a jest sterowana jak jakaś zabawka. To tyle na dziś. Na ekranie widzicie ostatnich subskrybentów. Będzie mi miło, jak do nich dołączysz. Do usłyszenia wkrótce.